Hej, siemanko, z tej strony Kinga i dzisiaj sobie zagramy w Transformice. E, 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 mi jest strasznie trudno grać, ale mam tyle rzeczy, że, że, że możecie mi zazdrościć. Głupie reklamy. Okej. W tym razie wpisuję hasło i gramy. Czekajcie, napiszę, nagrywam. Nagrywam! Okej, ja, ja mam straszną bekę z tej gry. <laughs> Z tego jestem lekiem. Tyle miałam e, tego, tego. Jakby to powiedzieć, tyle miałam e, tego wszystkiego. Mam jeszcze jemiołkę. I. Dlaczego ja tego nie mogę przesunąć? Okej, mm, kto gra, to możecie mi zaproponować, jak mogę się wymienić z kimś innym. Bo nie umiem. E, więc się na mnie nie patrzcie. Nie patrzcie. To nie moja wina, że ja nie umiem. To nie moja wina. No oni sobie nie zdają na sprawy, że ja nagrywam. Hmm. Please. Myszka aktywistka. Mama, jakby co to nagrywam? Filmik, a co? Aha, o dobra, już gramy, gramy. To jest Pokémon! O, bańka. Chętnie sobie skorzystam z bani. Gdzie oni lecą? Gdzie oni lecą? Gdzie oni polecieli? O, dwie bańki moje. Nie udało się. A jak tutaj przejść na tym Pokemonem? Halo? Halo? Dobra. A no ja, ja idę na mój ulubiony tryb. Survival. No nie wierzę, minutę może szybciej zabijać.
Dobra. Może tutaj się uda. Tutaj jest tak dużo tego wszystkiego już. Ale tutaj mam na razie tylko ten tego. Ja mam tyle tego liścia. Wymieniłem się z takim jednym i mam takie fajne coś. A już wam pokazuję. Mam to, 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 to. Białacka. Pił, y, to, to jest do strzelenia te dwa. To mam trzy jemioły. Mam pi, y, pi, nie wiem, to, to jest chyba śmierć. Y, mam bałwanka, mam śnieżynkę i mam mleko. Ale ja się uśmiałam na tych mlekiem, że szok. Dobra. Moja kryjówka to... To, żeby on tutaj nie był. Tak! Co on zrobił?
Mówiłam Stasie, że kupię sobie bilet za jedenaście złotych do Krakowa. A po co jedź te dwa przystanki, to na gapę tu nie jest. Kurwa, wsiadam tutaj w Biedronce na jedenaście złotych, a ja kurwa dwa kamery wsiadłem, chuja wysiadłem. Kurwa, musiałam busa zapierdalać tam oczywiście.
A, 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 a.
Tunel ładny.
Nie wiem, co ta osoba chce zrobić. A! Zabija, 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 zabija! <laughs>
Trzy okienka, tylko czynne, Hugo lubi.
On, chyba on sobie nic nie robi, że... Że ma nas wszystkich zabić. No logi. Co? Co? Co były lepsze żaki?
Normalnie marzą, no łapy jak lodek, nie przymarzą.
O, nie ma mepa, nie ma mepa, nie ma. Nie ma. Nie ma. Saman, wygraliśmy. Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. No i będzie na YouTube'a, mamo. Ojej. O, ja się już tego boję. Tylko nie mów, że ty też nie zrobisz. Takie gówno.
Ale on tak fajnie gra.
Nie wierzę, on to robi samo, co na tamtej mapie. O, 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 jak się kręci. O, ja jestem tu, ja wybiegam. E, chyba on sobie nie zdaje sprawy, że ja tutaj jestem. Jak mamy pa, to uciekam, to uciekam, bo to jest taki jakby odpychacz. Nie wiesz, dlaczego gościu ustrzelił. A.
A! Nie będę. Ja zostaję tu. Ja zostaję tu. To jest moje miejsce. Powtarzam, to jest moje miejsce. Idziesz. Wygraliśmy. La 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 la. Wygraliśmy. Przegrać nie mieliśmy. Wygraliśmy. Nie wierzę, drugi raz. Zaczepiście jestem wodzem. Dlaczego ja tutaj nie mogę wyjść? O! A! Co to było? O, teraz macie przechlapane, bo ja do was idę. Nie, ja tam do was schodzę, nie ma bata. Co? A dlatego ja właśnie nie lubię to grać. A, ja się boję już. Ja się tutaj boję. Ja się tej mapki boję. Ale to będzie ostatnia mapka.
No nasrane, no nie wierzę.
Nie, jeszcze jedną zagramy. Jak tam wygląda, to będzie jeszcze jedna. B, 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 B. Dlaczego są dwaj wodzowie? Dlaczego? Lol. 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 Lol, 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 lol. Dobra. Jeszcze ostatnią mapeczkę zagramy. Ostatnią, ostatnią.
I, I to byłoby na tyle. Jak dobijemy dziesięć odcinków z tego, to może będzie jakiś taki specjal, na przykład fasolki wszystkich smaków z Harry'ego Pottera, ale gola, ale kolorowo, ale fajnie. No nie wiem, wam napiszemy. O, nic sobie z tego nikt nie zdaje, że o, o, co to było? No tutaj już nas nie trafi. Ja się radzę zostać tu, jak będzie tu, to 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 tu, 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 tu. La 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 la. A, a, dlaczego ja... Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć!